Jedną z form leczenia dzieci, które mają zapalenie płuc lub oskrzeli, jest podaż leku drogą inhalacji, czyli przez nebulizator i maseczkę nebulizującą. Zakładamy go w ten sposób, aby maseczka przylegała szczelnie do noska, żeby opary, które wytwarzają się podczas działania leku, nie dostawały się do oczu dziecka.
Autobus.
Jeżeli mają się wydostać, to lepiej, żeby się wydostały dołem. Nebulizatory, proszę Państwa, składają się z pojemniczków, gdzie wlewamy lek. Możemy kupić w aptece sól fizjologiczną bez problemu. Wlewamy tą sól do nebulizatora i tym sposobem dziecku zrobić nawilżającą inhalację, która spowoduje, że oskrzela dziecka i płuca zostaną nawilżone. Lek y, zawsze stosujemy według zaleceń lekarza, czyli jaką lekarz dawkę zapisze, taką stosujemy. Lek jest do podaży doustnej, czyli ustnikiem. Dla dzieci około trzeciego roku życia możemy wykorzystać nebulizatory z ustnikiem. Dziecko wkłada do ust, zamyka usta. Absorpcja leku jest dużo większa niż przez maseczkę tlenową, czyli jest to bardzo zalecane i polecane przy leczeniu tego typu.
Tak.
Pokaż, jak to się robi.
Tak się robi.
Natomiast trzeba pamiętać, że po piętnastu minutach zarówno leku, podaży leku doustnego, jak i stosowania inhalacji przez nebulizatory należy dziecko prawidłowo oklepać.